Cześć wszystkim, mamy pilne wieści!
Dziś w naszym sąsiedztwie widziano Wednesday Addams.
Tą samą super popularną Wednesday z przerażającej rodziny Addamsów.
Mówią, że zrezygnowała ze szkoły Nevermore i poszła do zwykłej szkoły.
Postanowiłyśmy to sprawdzić.
Tak, przyjrzymy się miejscom, w których była Wednesday i dowiemy się, czy to prawda, czy nie.
W tym celu użyjemy drona, ale nie byle jakiego, a ze sztuczną inteligencją. Nie widzieliście jeszcze tego?
Znajdzie najbardziej niepozorne rzeczy. Z nim na pewno nic nam nie umknie.
A wy w tym czasie subskrybujcie, żeby szukać z nami Wednesday.
A my wypuszczamy drona.
I tak dotarłyśmy do miejsca, w którym Wednesday była często widziana. Mówią, że tą drogą chodzi do szkoły. Może znajdziemy jej dom.
Ja nic nie widzę. A ty?
Ja też. Włącz inteligentnego drona. Niech on przeskanuje teren.
Spójrz, dron coś znalazł. Podlećmy bliżej i zobaczmy.
Gdzie? To Wednesday?
Nie, to wygląda jak jedna z jej rzeczy. Czarny parasol, jak u Wednesday, więc na pewno tu była. To nie fantazja, Wednesday była w naszym mieście.
Czekaj, Jerry, chyba wyciągasz pochopne wnioski. Wiele osób ma czarny parasol. Na przykład ja go mam. Każdy mógł go zgubić.
Jestem pewna, że to parasol Wednesday i zaraz ci to udowodnię. Widzisz te litery na parasolu? To skrót od Wednesday Addams, czyli plotki są prawdziwe. Wednesday tu była. Kontynuujmy poszukiwania.
Patrz, tam chyba coś jest. Podleć bliżej.
Stara maszyna do pisania. Nic przydatnego. Idziemy dalej.
Stój! Zapomniałaś? Wednesday pisze na niej książkę.
Racja, to mogło należeć do Wednesday. Czemu od razu nie pomyślałam? Niech nasz dron ją przeskanuje. Odciski palców należą do Wednesday Addams. Nie pomyliłyśmy się, to jej maszyna.
Hej, spójrz, ktoś jest na nagraniu.
Gdzie? Nie widzę.
No tam!
Ziomki, też to widzieliście? Sprawdźmy, czy jest to Wednesday, czy nie.
Nie podlatuj za blisko, bo cię zauważy.
Co ona robi?
Chyba zawiesza ogłoszenie. Ciekawe, co to?
Ona szuka ludzkiej ręki. Ta Wednesday jest naprawdę dziwna.
Co ty nie wiesz? To rączka, pupilek Wednesday i zgubił się.
Pupil? Chyba żartujesz. Jak zwykła ręka może być pupilem?
Jak zamierzasz śledzić Wednesday, jeśli nic o niej nie wiesz?
Myślałam... No nie wiem. Nic nie wiem o Wednesday.
Ziomki, napiszcie coś o Wednesday w komentarzach. Pomóżcie Cherry poznać ją lepiej.
A my kontynuujemy obserwację.
Co ona ma w rękach? Lakier do paznokci? Chce teraz pomalować sobie paznokcie?
Nie, rzecz używa takiego lakieru. Szuka wskazówek, żeby go znaleźć.
O wow, jest jak prawdziwy detektyw.
Odchodzi, leć za nią szybko. Zauważyła nas, odlatuj szybko!
Nie mogę, coś jest ze sterowaniem.
Tak, tak. Mama was nie uczyła, że podglądanie jest złe? Muszę wam dać nauczkę. Dalej, Cherry, zabierz drona!
Próbuję, próbuję.
Czas wyłączyć waszą zabawkę. Zniszczyła naszego drona.
Oj, zapłaci mi za to.
Co robisz?
Chcę dać Wednesday nauczkę. Nie można niszczyć cudzych rzeczy.
Serio, to Wednesday Addams. Nie wiesz, jak ona potrafi być okrutna?
O czym mówisz?
Przywiązała swojego brata do krzesła elektrycznego. Zakopała go pod ziemią. Jej kamerdyner jest zombie, a jej pupilem jest odcięta ręka.
Tak, z tą dziewczyną lepiej nie zadzierać.
Mam nadzieję, że nas nie znajdzie.
Oj, dobra tam. Ona nigdy się nie dowie, kto jest właścicielem tego drona.
Puk, puk, mam waszego drona.
Skąd wiedziała?
Nie mam pojęcia. Poczekajmy, aż odejdzie.
Dobra. Widziała nas. Co teraz zrobimy?
Wygląda na to, że nie odejdzie tak łatwo. Musimy otworzyć drzwi.
Zwariowałaś? Powiedziałaś, że ona jest szalona.
Udawajmy, że to nie nasz dron. Widzimy go pierwszy raz.
Tak, racja. Nie ma żadnych dowodów. Nie mamy się czego obawiać. No może ty otwórz.
Nie, lepiej ty.
To zdecydujmy za pomocą gry.
Raz, dwa, trzy. Kamień łamie nożyce i wygrywam. Czyli ty otwierasz.
Cześć, co cię tutaj sprowadza?
Przyszłam oddać waszego drona.
Oj, dron? To nie nasz dron. Pierwszy raz go widzę.
Mhm. Zadzwoniłam do sklepu z dronami i dowiedziałam się, kto kupił tego drona. Był tam wasz adres dostawy i twoje imię, Cherry.
To jakaś pomyłka. Nie ma tu nikogo o imieniu Cherry.
Znalazłam to na Instagramie. Na tym zdjęciu jesteś oznaczona imieniem Cherry.
Wow, pracowita jesteś.
No to co, wyjaśnisz mi, dlaczego mnie śledzicie?
Ja...
Wie wszystko, co teraz robimy?
Pod żadnym pozorem nie wpuszczajmy jej do domu.
Nie warto denerwować Wednesday.
Za późno, już ją zdenerwowałyśmy.
Halo? Ostatnie ostrzeżenie. Otwórzcie te drzwi, albo będziecie miały kłopoty. To Wednesday.
Skąd ma twój numer?
Pojęcia nie mam. Co robisz?
Nie rozmawiaj z nią. Zostańmy w domu, dopóki nie pójdzie.
Ach, za długo byłam dobra. Teraz będę zła. Wejdę do tego domu i zwykłe drzwi mnie nie powstrzymają.
Co ona robi?
Myślę, że próbuję wyważyć drzwi.
Chce nas zabić. Uciekaj!
To teraz wyważy te drzwi.
Niech pomyślę. Nie wiem. Co chcesz zrobić?
Zapłacę jej, żeby nas nie niepokoiła.
Serio? Myślisz, że chcę twoich pieniędzy?
A masz lepszy pomysł? Liczę do trzech. Jeśli nie otworzycie drzwi, to je wyważę. Raz, dwa. Bierz co chcesz, tylko nas nie krzywdź. Myślicie, że pozwolę wam odejść tak łatwo?
Tyle i już po nas.
Znajdźcie mojego przyjaciela, Rączkę, i wtedy zostawię was całymi. Może. Chcesz, żebyśmy ci pomogły? Macie drona. Wiecie, jak nim latać. A ja nie. Przydacie mi się.
Myślę... A możemy pogadać na osobności?
Macie minutę, żeby się zgodzić.
Co robimy? Nie ufam jej.
Myślę, że nie możemy jej odmówić. Wednesday nie da się oszukać.
A ja nie sądzę, że można jej ufać.
Zróbmy po prostu to, czego chce. Znajdźmy tę rękę i uciekajmy.
Nie podoba mi się ten plan.
Podjęłyście decyzję?
Tak. Nie.
Zgadzamy się.
Co ty robisz? Przestań!
Pomożemy ci znaleźć twojego pupila. Rączka nie jest pupilem, to mój przyjaciel. Znalazłam to na sąsiedniej ulicy. To jego ulubiony lakier. Ma dobry gust. To bardzo drogi lakier. To znaczy, że rączka jest w pobliżu. Użyjmy drona, żeby go znaleźć. Ani śladu dłoni.
Jego imię to Rączka, a nie Dłoń.
Nie mogę uwierzyć, że szukamy ludzkiej ręki.
Im szybciej go znajdziemy, tym szybciej Wednesday da nam spokój.
O czym rozmawiacie? Wybacz, sprawdzamy to uważnie. Dobrze, a ja w międzyczasie ugotuję obiad. Przez chwilę myślałam, że my będziemy kolacją.
Ja też. Kto wie, co jedzą ludzie tacy jak ona.
W serialu widziałam, jak jej matka piekła ciasteczka z pająkami.
Fu, obrzydliwe. Nigdy bym tego nie zjadła.
Spójrz, dron coś znalazł.
To tylko rękawiczka. Nic ważnego.
Powiedziałaś rękawiczka? Rączka uwielbia przebierać się w rękawiczki. Ma całą kolekcję. Myślisz, że to jego rękawica? Mamy drona ze sztuczną inteligencją. Niech powie nam, do kogo należy. To rączka!
Jaki obrzydliwy. Chciałam powiedzieć, jaki piękny.
Ona jest na naszym podwórku, więc rączka też tu była. Jeśli dowiem się, że ukradłyście rączkę, to stracę was na krześle elektrycznym. To nie my, naprawdę! Zobaczymy. Szukajcie dalej. Super, teraz nas podejrzewa.
A co Rączka robiła na naszym podwórku?
Nie mam pojęcia, ale musimy go znaleźć jak najszybciej.
Spójrz, dron znalazł coś jeszcze.
Ta koperta dla Wednesday. Powiedzmy jej.
Nie, najpierw zobaczmy, co jest w środku.
Okej. Spójrz, pierścionek na palec, do kogo należy?
Jest tam coś jeszcze?
Wednesday, nie mogę już znieść twoich rodziców. Zranili mnie. Odchodzę.
Czyli tak było. Rączka nie zniknęła, tylko uciekła.
Trzeba powiedzieć Wednesday.
Cicho, słyszałaś to?
Brzmiało jak liście. Może to wiatr?
Nie, spójrz, o tam.
Tak, w tych krzakach ktoś jest. Chodźmy zobaczyć. Przecież to rączka. Co mu jest?
Wygląda na to, że już po nim.
Wednesday to się nie spodoba. Czekaj, może da się go uratować.
Fu, jak ty możesz tego dotykać?
Musimy pomóc, chodźmy. Wiesz, jak udzielić pierwszej pomocy?
Ludziom tak, ale to nie człowiek, tylko ręka.
Słyszałam, że masaż serca może pomóc.
Nie sądzę, żeby to miało serce.
Ej, co wy tam robicie?
O nie, jeśli się dowie, będzie zła. Musimy go ukryć.
Czekaj, wszystko jej wyjaśnimy.
Myślisz, że nam uwierzy? Nie! Tutaj go nie znajdzie. Uff.
Nie znajdę czego?
Tam nie ma nic ciekawego. Lepiej tam nie zaglądać.
Co dokładnie tam ukryłaś?
Tam jest martwy szczur. Takie okropieństwo. Lepiej na niego nie patrzeć.
Uwielbiam martwe szczury. Mam całą kolekcję w domu.
Naprawdę? O, wow.
I gdzie szczur? Prawdopodobnie uciekł. Powiedziałyście, że nie żyje. Ożył. Bywa tak. Gdzie on poszedł?
Nie wiem, może wypadł z pudełka.
Musimy go znaleźć przed Wednesday.
Gdzie jesteś?
Znalazłam go. Był na schodach. Myślę, że nadal żyje.
A skąd wiesz? Oddycha?
Nie sądzę, żeby w ogóle mógł oddychać, ale widziałam, jak się poruszył.
Ukryjmy go, zanim Wednesday go zobaczy.
Kogo ukryjecie? Co mu zrobiłyście? Nic, znalazłyśmy go takiego.
Tak, nie mamy pojęcia, co się z nim stało.
Teraz rozumiem, dlaczego mnie śledziłyście. Cały ten czas rączka była u was. Nieźle zrozumiałaś. Nie porwałyśmy go.
Tak, możemy to udowodnić. Mamy list. O, Gdzieś tu był.
Nie martw się, przyjacielu, pomogę ci ożyć. Ale najpierw zajmę się wami. Co zamierzasz zrobić? W tę grę grałam z Pugsleyem. Teraz zagram z wami. Waszym zadaniem jest złożenie całego szkieletu z tych kości. Ale uważajcie, niektóre kości są pokryte trucizną, a niektóre pokryte są niebezpiecznymi owadami. Jeśli nie uda się wam lub odmówicie, zmuszę was do kolejnej gry.
Jakiej?
Ucieknij z robaczej nory w ciągu 60 sekund, albo cię zjedzą. O, to zagramy w to. Jeśli dacie radę, to was wypuszczę. Może.
Czekaj, a rozwiązać nas?
Chyba same musimy się wydostać.
Jesteśmy w tarapatach.
Daj spokój, przecież jest miła.
Chyba żartujesz, prawda?
Nie, mówię serio, myślałam, że od razu nas zabije. Dała nam szansę na ucieczkę.
O tak, bardzo miła. Masz pomysł, jak się stąd wydostać?
Wygląda na to, że Wednesday źle nas zawiązała. Jeśli ruszymy rękami, to liny puszczą i wydostaniemy się. Ulubiona rzecz pomoże ci wrócić do życia. Uwielbiasz ten lakier, prawda? Wkrótce wrócisz do świata żywych. Udało mi się!
A teraz pomóż mi. Świetnie, a teraz zbierzmy te wszystkie kości razem.
Myślisz, że zdołamy zbudować z nich szkielet?
Tak, w podręczniku szkolnym na pewno jest instrukcja.
Dobra, najpierw zbierzmy to wszystko do kupy.
Stój! Uważaj, czego dotykasz!
Co to za szlam?
To trucizna, o której mówiła Wednesday. Wezmę tę kość i zmyję z niej truciznę, a ty uważaj.
Okej. O matka, jaki wielki! Jeśli dotknę czaszki, pająk mnie ugryzie. Najpierw muszę się go pozbyć. Zmiotę go wraz z pajęczyną. Gotowe, teraz mogę podnieść czaszkę. <gasps> Rączko, znowu żyjesz! Nie martw się, dam tym dziewczynom nauczkę za to, że cię skrzywdziły. Chcesz mi coś powiedzieć? Czyli te dwie dziewczyny cię nie gnębiły. Sam wyszedłeś z domu i wpadłeś do basenu? Oj, dobrze, zostawię te dziewczyny w spokoju. Ciekawe, czy już zakończyły zadanie. Skończyłyśmy zadanie Wednesday. Mam nadzieję, że nas puści.
Nie sądzę, będzie chciała się zemścić za swojego pupila.
Cherry, co masz na ręce?
Gdzie?
O nie, to jad pająka!
Co się ze mną stanie?
Nie martw się, przyniosę apteczkę. Tam jest antidotum na jadowite pająki.
Szybko! Czuję, że to zaczyna działać.
Trzymaj się, Cherry, już idę! O matko, Cherry, co z Przestań, przerażasz mnie! Widzę, że udało ci się wydostać. A wykonałaś moje zadanie? Jest źle, Cherry się otruła! Nie martw się, to łagodna trucizna. Zaśnie na 10 minut i będzie jak nowa. Zaśnie? Zamieniła się w potwora! Co? Jakiego potwora? Nie wiem, wygląda jak wilkołak. Pomieszałam truciznę. Ten naszyjnik dała mi babcia. Kiedy wujek Fester szalał, zakładała mu go na szyję, a on się uspokajał. Jak to pomoże uratować Cherry? Ten naszyjnik wykonany jest ze srebra. Wilkołaki boją się srebra, ponieważ pozbawia je ono mocy klątwy. Musimy założyć go twojej przyjaciółce na szyję. Jak to zrobimy? Ugryzie nas! Zaufaj mi, wiem, jak to zrobić. Gdzie ona jest? Być może poszła na polowanie. Musimy ją znaleźć, zanim kogoś zje. Będzie szybciej, jeśli użyjemy drona. Racja. Lecisz za wolno, szybciej! Próbuję! Cherry zawsze sterowała dronem. Może ty spróbujesz? Nie, nie lubię nowoczesnych gadżetów. No to znieś mój powolny lot. Spójrz, wygląda jak kępka futra wilkołaka. Nasz dron ma sztuczną inteligencję. Przeskanuje to i powie nam, do kogo należy. To futro Cherry, więc jesteśmy na dobrej drodze. Mamy szczęście, o tej porze roku wilkołaki linieją. A myślałam, że na zimę rośnie im futro. Zwykłym zwierzętom tak, ale nie wilkołakom. To dziwne stworzenia. Poszukajmy innych śladów. Spójrz, to kości, których użyłyśmy do stworzenia szkieletu. Przy okazji wyglądają jak prawdziwe. One są prawdziwe. Wykopałam je na cmentarzu. Fu, wolałabym tego nie wiedzieć. Leć dalej, co jest za rogiem domu? To ona, znalazłyśmy Cherry! Kości to najulubieńsza przekąska wilkołaków. Zaraz po ludzkich sercach. Oby warto, że jeszcze nikogo nie zjadła. Musimy ją natychmiast przywrócić do normy. Chodźmy. Dobry piesek, będziesz słuchał moich poleceń. O tak. A teraz założę ci to na szyję. Udało się! Tak, założyłam naszyjnik. Twoja przyjaciółka jest cała.
Gdzie jestem? Co się stało?
Cherry, wszystko w porządku. Wednesday cię uratowała.
Uratowała? Związała mnie! I otruła!
Cherry, uspokój się.
Jeszcze pająki wypuściła!
Muszę was przeprosić. Rączka powiedziała mi, że to nie wasza wina. Rączka obudził się?
Żyje?
Wykonałam rytuał wskrzeszenia. Jest ręką zombie. Nie umiera na zawsze. To dobrze, że wszystko w porządku z twoim przyjacielem. Pomogłyście mi go znaleźć. Powinnam wam podziękować. I przeprosić za to, że was związałam. My też powinnyśmy przeprosić. Przepraszamy, że śledziłyśmy cię dronem.
Tak, to nie było ładne.
Oj, zapomniałam powiedzieć. Nigdy przenigdy nie zdejmuj tego naszyjnika.
Co? Dlaczego?
Amulet cię nie wyleczył, tylko zatrzymał transformację. Zdejmiesz go i znów staniesz się potworem.
Żartujesz? Powiedz, że żartujesz!
Nie ma lekarstwa na wilkołactwo. Zrobiłam wszystko, co mogłam.
O ja cię!
Spokojnie, da sobie radę. Dzięki za pomoc.
Da radę? Zwariuję!
Na mnie już czas. Muszę porozmawiać z rodzicami, żeby nie krzywdzili już rączki. Dzięki, Wednesday. Mam nadzieję, że się jeszcze zobaczymy.
Jeśli jeszcze raz ją zobaczę, to ją zabiję.
Ziomki, mamy nadzieję, że spodobał wam się nasz film. Dajcie lajki i subskrybujcie nasz kanał.
A także kliknijcie dzwoneczek, żeby nie przegapić nowych filmów.
Przed wami mnóstwo ciekawych historii i przygód. Występowałam ja, Amelka Karamelka i moja przyjaciółka Cherry. Wszystkim pa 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 pa!
Wszystkim pa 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 pa!